Mówią, że A B K nie faluje. Nie zgodzę się. Stoisz na światłach i patrzą na ciebie jak na debila. Bo cały czas sobie o, skacze na obrotach. Tak w przedziale do, do dwóch tysięcy nawet potrafi sobie przygazować. No, także śmiesznie. No, ale dzisiaj walczymy. Zimóweczki trzeba założyć. Na razie nie będzie jeździł zimą, ale później to się okaże. W przyszłym roku. Więc zdejmujemy i wrzucamy zimę. Tutaj na przymiarkę. Fabrycznie takie wnętrze było w tym kabriolecie. Wersja Akoya właśnie takie miała, takie szare skóry, grzane. U mnie ktoś założył inne, ale urwało, dorwałem ostatnio całe wnętrze z kupety w skórze. Typowo poddawce do dziewięćdziesiątki, ale tylna kanapa z kupę do niczego mi się nie przyda i prawdopodobnie będzie służyć właśnie za dawcę, więc naprawimy ten fotel. O. I naprawimy fotel w dziewięćdziesiątce. Posłuży do tego raz, że oparcie z, z kupety, a dwa, że jeszcze mam e, kanapę. No i tak się zastanawiam. Fotele miałem pchać dalej, ale może pójdą do kabrioletu, może wrócimy do oryginału. Muszę to przemyśleć jeszcze. Dobra, tym, czym, tymczasem koła. Jedziemy tam. Dobra, kółka zmienione. Śmiesznie wygląda na zimówkach z dziewięćdziesiątki. No ale lepsze niż letnie. No i przyszło mi tutaj od Adriana dokładka D T M. Spoko, spoko się pokrywa z otworami w zderzaku, ale jest trochę za prosta, w sensie jest za mało, tak jak ją na środku się przyłoży, to boki za mało są e, zaokrąglone, jak to laminat. Ale myślę, że jakby się ją jeszcze dociągnęło i złapało dobrze, tak jak widziałem u Adriana, to spoko siedzi. Jeszcze nie wiem, czy ją założę. Zastanawiam się cały czas. Tu mi brakuje jeszcze listewki.
Będę musiał ją założyć, ale za to antena ruszyła. Więc jak już się wrzuci zapłonik, to się wysuwa. Trzeba było ją nasmarować. O, widzicie, nie, nie idzie do końca. Może jeszcze z czasem ruszy. No ale już przynajmniej coś słychać. Coś odbiera. No i do końca nie schodzi, więc ona siedzi tak naprawdę. Można ją złożyć ręcznie do samego końca i ona sobie wyjdzie jak trzeba. No ale jak już później się złoży, to, to nie wróci na swoje miejsce. Odcięcie zapłonu odłączone. Znaczy odłączone, do, założone. Jak sobie zimuje, to wolę odcinać mu prąd. I chyba na dzisiaj Na dzisiaj to będzie tyle. Wszystkie uszczelki przesmarowałem. Ten dach też już te uszczelki ma takie podmęczone, więc wszystko przesmarowałem. O, jaki pajączek sobie chodzi. Yy, wszystko przesmarowałem. Mam nadzieję, że będzie spoko. Tyle. A teraz jeszcze kilka nagrywek, których nie użyłem w filmie z targów, który był publikowany ostatnio. Ale będę musiał ludzi wycinać. Oj, oj.
No.
U, jakie śliczne ma wnętrze. Patrz, tam też. Kawa z mlekiem.
Taki miał.
Może to nawet ten sam.
Koziołek.
Weź jak nie wiesz? Wiesz? Może być nawet ten sam. Szkoda, że nie mamy spisanych numerów.
No.
Ale taki właśnie zginął. Masz M Z zieloną.
No.
Jeszcze pamiętam, jak babcia Lila nas woziła. My zawsze z przodu jeździli, jeden z tyłu i na bagażniku.
Patrz, kierownica z Poloneza. To znaczek wyjęty.
O, jeszcze nie powiedział.
Tarpan. Ale to już nie jest Tarpan, to chyba jest Honker, czy nie?
To jeszcze był Tarpan.
Nie, bo to jest chyba nowy.
Ale to jest Honker, tak.
To znaczek pewnie zmienili. A może? Nie wiem.
Polską G-klasę.
Ale to chyba jakaś firma robi, zobacz, bo on jest cały obszyty dookoła.
Tak.
Pa, lampka też chyba z Poloneza, Papielnicz, popielniczka z Poloneza, przyciski z Poloneza.
No. Popielniczka z... Tak.
Prawie wszystko.
Lampeczki też na górze.
No. Zamyka się też jak w Polonezie, zobacz, nawet guziki są z Poloneza.
No. Ale powiem ci, fajnie zrobione jest.
Tam jeszcze jest zamknięty, widzisz?
Gdzieś tu są.
No, widzę. No i tak samo jest przeszyty i cała reszta.
Tak. Czyli te tarpany.
Tylko że zamknięta buda jest. Może to jest firma, co odrestaurowuje.
Tak.
Chyba. Fabryka pojazdów przygodowych. dziewięćdziesiąty czwarty rok. Zacięte są. Takim bym jeździł. Nie ruszałbym. Już zostanie na zawsze.
Nie, jest, jest ten.
Przez okno trzeba wsiadać.
Na przykład.
<laughs>
Nie ma problemu.
Klamka działa. Klamka działa, ale nie.
Ja ci włączę flesza, dobra?
Takim bym nie jeździł, nie ruszałbym go. Taki jest najładniejszy. Światła bym tylko naprawił i ogień. Ogień na tłoku. Nie? No. Jak tam papa? Na targach? Myślałem, że większe to będzie.
Spoko. No ale też tak.
Moja ósemeczka.
Audi A osiem.
Tyle, że bieda wersji. Nic specjalnego.
To samo?
No ale bieda wersja.
No.
Zwykłe fotele. Skóra. No. Standardzik. Fantazja kogoś poniosła z tymi fotelami niestety. To jest A osiem z dieslem. Ha. Alright. <laughs> To jest ta ósemka, co rozmawialiśmy po drodze. Z dieslem zespachowanym. Z klekotem z Passata.
No, to by... Ale ile miejsca ma?
No. Nawet w tym dwa osiem nie było tyle miejsca, nie? Może nie jest to jak A B T, ale śmieszne. To jest tak zwane idealne daily. Baza gościa. Coś dla ciebie, robótka. Ten też jest fajny. Nie znałem go, dopóki nie miałem modelu. Za bezcen można było ze Stanów sprowadzić. sto dziesięć tysięcy. Masakra. Dopiero to po budowach jeździło w Stanach. A teraz sto koła. To jest spoko. Też sto dziesięć.